Jak zaburzenia gospodarki glukozowo-insulinowej wpływają na stan naszej skóry? Czyli przechodzimy do tego, co Państwa zapewne interesuje najbardziej. Po kolei przejdziemy sobie przez różne objawy, manifestacje związane z zaburzeniami gospodarki glukozowo-insulinowej na naszej skórze. Przede wszystkim tak zwane rogowacenie ciemne. To jest bardzo, bardzo charakterystyczna manifestacja zaburzeń gospodarki glukozowo-insulinowej. Są one typowe dla cukrzycy typu drugiego, natomiast także przy insulinoporności, otyłości i zespole policystycznych jajników. Również rogowacenie ciemne może się pojawiać. Ono też często współistnieje z powstawaniem brodawczaków, czyli takich niewielkich ciemnych brodawek, które również są dosyć charakterystyczne dla zaburzeń gospodarki glukozowej. Inne typowe manifestacje to na przykład nawracające infekcje grzybicze skóry, w szczególności u osób, które mają cukrzycę, stan przedcukrzycowy, kiedy też różne zaburzenia immunologiczne promują rozwój tego typu infekcji. U osób z otyłością też fałdy skórne. Po prostu stwarzają takie środowisko, które promuje to, żeby tam te infekcje grzybicze się pojawiały, bo to ciepłe, wilgotne środowisko, dla grzybów to jest takie środowisko wymarzone. Dodatkowo niegojące się rany, znów bardzo typowe dla cukrzycy typu drugiego, gdzie tam rzeczywiście mogą się pojawiać już bardzo, bardzo poważne zmiany skórne. Natomiast także u osób, które mają po prostu rozregulowaną gospodarkę glukozowo-insulinową, na przykład przy atopowym zapaleniu skóry, gdzie tam te rany również w konsekwencji powstawania zmian zapalnych mogą się pojawiać, tam również ta niekontrolowana glikemia będzie źle wpływała na gojenie skóry. Mogą się pojawiać takie zmiany jak czyraki, wrzody, sucha, swędząca skóra, również nawracające przyrosty nużeńca są związane z rozregulowaną gospodarką glukozowo-insulinową, bo z jednej strony osłabienie odporności, z drugiej strony nadmierna produkcja sebum, która dla tych zaburzeń glukozowo-insulinowych jest dosyć typowa. To wszystko nam promuje to, żeby nużeniec rzeczywiście na naszej skórze chętnie się rozrastał, a to oczywiście może mieć związek chociażby z trądzikiem różowatym. Warto także wiedzieć, czym jest glikacja i w jakim stopniu wpływa na skórę. Proszę Państwa, glikacja jest takim procesem, w którym glukoza łączy się z białkami, lipidami, kwasami nukleinowymi i w efekcie powstają tak zwane AGEs, czyli końcowe produkty zaawansowanej glikacji. Te końcowe produkty zaawansowanej glikacji noszą tą nazwę AGEs nie bez przyczyny, dlatego że one rzeczywiście bardzo, bardzo mocno promują starzenie skóry, promują uszkodzenia komórkowe, wiążą się z bardzo dużym stresem oksydacyjnym, prowadzą do uszkodzenia kolagenu, elastyny, czyli też będą źle wpływać zarówno na gojenie skóry, jak i na elastyczność skóry, będą promować powstawanie zmarszczek i tak naprawdę Wpływają źle na nasze szeroko pojęte zdrowie. I właśnie te AGEs, one są bardzo blisko związane z niemal wszystkimi chorobami współistniejącymi z cukrzycą typu drugiego, bo tamten stres oksydacyjny, on rzeczywiście gra bardzo istotną rolę. Jeżeli my mamy wysoki poziom cukru we krwi, albo stale podwyższony, albo bardzo często takie duże piki po prostu w odpowiedzi na kiepską dietę, mamy ten przyspieszony proces glikacji, który prowadzi do zwiększonej produkcji AGEs. To z kolei przekłada się na pogorszenie niemal wszystkich chorób, które są związane ze stresem oksydacyjnym, a każda choroba zapalna skóry jest związana ze stresem oksydacyjnym, ale także z gorszego gojenia skóry, szybszego starzenia skóry. I tutaj mamy dwa podstawowe sposoby na unikanie tych naszych strasznych AGEs. Przede wszystkim powinniśmy ograniczać jedzenie pokarmów smażonych, w szczególności spalonych, grillowanych, takich produktów jak na przykład ten piękny kawałek karkówki, który widzą Państwo na slajdzie z tymi ciemnymi, spalonymi śladami. No niestety to są właśnie te miejsca, gdzie tych AGEs powstało bardzo, bardzo dużo. Dodatkowo powinniśmy mieć w diecie dużo antyoksydantów, zwłaszcza jeżeli raz na jakiś czas taki posiłek się pojawi, no to do niego powinna być naprawdę porządna porcja warzyw, owoców, żeby chociaż trochę te negatywne właściwości AGEs ograniczyć. No i oczywiście również kontrola glikemii. Przechodzimy teraz już do konkretnych chorób, zaczynając od chorób łojotokowych, czyli łojotokowe zapalenie skóry i trądzik pospolity. I tutaj, proszę Państwa, efekty oddziaływania glukozy i insuliny zostały naprawdę doskonale wykazane w badaniach klinicznych. Nie mamy żadnych wątpliwości, że tutaj ta gospodarka glukozowo-insulinowa ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Mamy zarówno badania, w których były testowane interwencje dietetyczne związane ze stylem życia, ale także badania, w których były testowane leki zwiększające wrażliwość insulinową, np. metformina. Bardzo dużo badań w PCOS i tutaj tak naprawdę w PCOS i trądziku androgenowym, który z PCOS często współistnieje, metformina jest już takim lekiem, powiedzmy, no, przepisywanym dosyć standardowo, natomiast również są badania pokazujące, że użycie tych leków hipoglikemizujących, czyli m.in. metforminy w trądziku, także bez PCOS, może dawać dobre efekty. O tym, jak duże znaczenie u konkretnej osoby mają właśnie kwestie związane z glukozą, insuliną, o tym mocno decydują predyspozycje indywidualne, chociażby wrażliwość receptorów, które się znajdują na naszych sebocytach na IGF-1, bo tak jak Państwu mówiłam, wysokie poziomy insuliny to są także wysokie poziomy IGF-1. Trądzik, łojotokowe zapalenie skóry to są choroby wieloczynnikowe, dosyć skomplikowane i tutaj ta gospodarka glukozowo-insulinowa jest jednym z wielu elementów, ale ta zależność jest naprawdę niepodważalna i właściwie każda osoba z chorobą łojotokową na tą gospodarkę glukozowo-insulinową powinna zwracać uwagę.
Jak to dokładnie się dzieje, że insulina wpływa na gruczoły łojowe? Tak jak już Państwu mówiłam na początku, w sytuacji, kiedy mamy obniżoną wrażliwość insulinową, trzustka musi tej insuliny produkować coraz więcej. Dochodzimy do takiego momentu, że te poziomy insuliny, one są właściwie przewlekle podwyższone, mamy wysoką insulinę na czczo. Co się wtedy dzieje? Wtedy wzrasta poziom androgenów. Spada poziom SHBG, czyli globuliny, która te nasze hormony płciowe powinna wiązać. Wzrasta poziom IGF-1, mamy też podwyższoną aktywność mTOR-C1. I do czego to wszystko prowadzi? Prowadzi to do większych podziałów, prowadzi to do powiększenia naszych sebocytów, a co za tym idzie? Jeżeli mamy więcej sebocytów, te sebocyty są większe, no to mamy także większą produkcję sebum, pojawiają się zaburzenia rogowacenia skóry, które także promują to czopowanie się gruczołów łojowych i pojawia się stan zapalny. I w ten sposób dochodzi do nasilenia objawu trądzików i innych chorób łojotokowych. To jest oczywiście pewne uproszczenie, ale myślę, że dzięki temu mamy rzeczywiście tutaj jasno przedstawioną tą zależność między insuliną, androgenami, mTORC1, IGF-1, a stanem naszej skóry. Dodatkowo musimy pamiętać o tym, że insulinooporność jest też stanem, który generuje stan zapalny, stres oksydacyjny, który generuje zmiany immunologiczne i również z drugą stronę ten stan zapalny związany z chorobami przewlekłymi, zapalnymi, on również może nas do insulinooporności predysponować. W przypadku trądziku najczęściej ta zależność jest jednak w jednym kierunku, czyli głównie insulinooporność, ona predysponuje do tego, żeby ten stan zapalny, stres oksydacyjny się pojawiał i w ten sposób również promuje powstawanie zmian trądzikowych. W innych chorobach ta zależność może być rzeczywiście taka dużo bardziej złożona, dwustronna.